Witajcie kochani, dzisiaj mamy dla Was mega temat.
Niesamowity temat. Gosia Górna i Marta Skiwicka. Chcemy Wam przedstawić pewien fenomenalny temat, który jest chyba troszeczkę taką bolączką większości z nas. I to jest temat, Gosiu.
Co lubią pieniądze? Co lubią i czego nie lubią?
Tak jest, tak jest. Co lubią pieniądze, czego nie lubią. Możecie nam oczywiście podpisywać też, jak Wy uważacie. My mamy pewne przemyślenia, prawda, na ten temat.
Tak, czyli y, postaramy się to ująć y, w taką klamrę, a celem w ogóle tego jest to, żebyśmy naprawdę zrewidowali ten nasz związek z pieniędzmi i stwierdzili, czy my je irytujemy, odpychamy, wkurzamy, czy je przyciągamy, otwieramy się na nie i je z lekkością manifestujemy.
Mhm. Mm. Mhm.
Tak? Więc kochani, skąd to w ogóle się zaczęło, że, że my ten temat poruszamy? Dlatego, że jak, jak wiecie, wypuściłyśmy zaproszenie na retreat, e, który odbędzie się niebawem i, i do Marty, i do mnie napisały różne osoby z takim mniej więcej tematem.
Mhm.
Chciałabym tam być, ale nie mam pieniędzy.
Mhm. I we mnie też już od razu się poruszyło coś. I tak, chciałabym być, ale nie mam pieniędzy. Wiecie, y, y, chyba każdy z nas przechodził takie chwile i, u, i tak samo pewnie być może u Gosi, Gosia powie to ze swojej perspektywy, ja ze swojej. Był taki czas, kiedy chciałam wiele rzeczy zrobić, chciałam wiele rzeczy mieć na przykład, ale był ten ścisk, ale ja nie mam na to pieniędzy. I teraz, e, ponieważ to było z lęku, ponieważ to było z takiej afirmacji właśnie, która blokowała dalej, zamiast rozwiązywać i puszczać tą energię do przodu, to one faktycznie gdzieś nie przychodziły. A jeśli przychodziły, to w bardzo małej ilości i z takim, z takim ojej, ja tak grubo pracowałam, ojej, ja tak ciężko pracowałam i teraz mam to wydać. Nie wiem, jakie Ty masz doświadczenia, Gosiu, ale no, u mnie też tak było, więc troszeczkę już chyba wiemy na ten temat i możemy powiedzieć z Gosią, jak to zrobić, żeby jednak na retreat chociażby te pieniądze do siebie przyciągnąć.
I nie tylko na retreat, ale na wszystko, czego potrzebujecie, pragniecie. I teraz tak, ja Wam chcę w ogóle opowiedzieć krótką historię, która mm, pokazała mi, co tak naprawdę e, mogę zrobić, żeby manifestować wszystko to, czego potrzebuję, łącznie z pieniędzmi.
Mhm.
Kiedy miałam dwadzieścia parę lat, zdecydowałam pójść, się, pójść na, na wykład na temat N L P.
Mm.
I prowadziła ten wykład niesamowita szamanka, y, która również uczyła nas o hunie, o komunikacji z podświadomością. I tak jakoś kliknęła mi i ja mówię tak, o matko, jak, jak ja bym chciała być na tym kursie, ale dla mnie wtedy te pieniądze były niewyobrażalne. One koszto-, kosztowało jakieś, nie wiem, tysiąc pięćset funtów ten kurs i ja zarabiałam bardzo mało i gotowałam dla ludzi chorych lub bogatych.
Mm.
Ale tak czy inaczej tych pieniędzy stawia, sta-, wystarczało mi tylko na styk. I poszłam na ten kurs i mówię po kursie do niej, Amy, Amy Chu się nazywała. Mówię tak, jak ja bym chciała być na ten kurs, ale nie mogę na niego przyjść, bo mnie na niego nie stać.
Mm. Mm.
A ona uśmiechnęła się i mówi tak, ale kurs jest dopiero za trzy miesiące. A ja mówię, no ale ja już wiem teraz, że mnie na, na to nie będzie stać, bo nie zarabiam wystarczająco. A ona mówi, dziecko kochane, a czy ty wiesz, co to jest medytacja? Wiem, medytuję.
Mhm.
A czy wiesz, co to jest intencja? Wiem. Czy ty wiesz, co to jest manifestacja? Wiem. To on, i ona mówi, to proszę sobie codziennie siedzieć i w medytacji wizualizować, że ty ten kurs zrobiłaś i że już masz nawet certyfikat. Ja na to do niej dobrze.
Mhm.
I ona mówi, wróć do mnie tam za jakiś czas. Siadłam, pomedytowałam, wyobraziłam sobie siebie, że już mam ten certyfikat, że już byłam na tym kursie. Kilka, dwa, trzy dni później dzwoni telefon.
Mhm.
Dzień dobry, czy to Gosia? Tak. Bardzo potrzebuję, żebyś zaczęła gotować dla mojego brata, który zachorował, śniadanie, lunch i kolacja przez cały miesiąc. Ja mówię tak, ale to pana będzie bardzo dużo kosztować. Pieniądze nie odgrywają żadnej roli. W szpitalu jest. Chciałam, żebyś gotowała mu i zanosiła to jedzenie.
Mm.
Ja mówię, dobrze. No i tak też się stało, że poszłam na kurs, bo zarobiłam dokładnie, dokładnie tyle, ile potrzebowałam.
Mhm.
A to, co tam mi brakowało, to odrobiłam sobie.
Mhm.
Wymieniłam moje talenty. E, już wtedy miałam bardzo dobrą intuicję i ona mówi, wiesz, nie jestem pewna, czy zrobić to tak, czy tak.
Mhm.
I ja po prostu już wtedy channelowałam informację dla Amy i słuchajcie, zrobiłam ten kurs.
Mhm. Ale niesamowitą rzecz powiedziałaś, bo już powiedziałaś o pewnie, pewnej formie y, zamanifestowania tych pieniędzy. Y, co to za forma? Wymiana talentów. Ja mam, ja mam troszeczkę inną historię związaną z, z pieniędzmi, też się, też się podzielę. Y, ja miałam zamiar studiować w Londynie, y, słuchajcie, przez, przez Londyn, tak nie musiałam tam być codziennie.
To był taki kurs uniwersytecki Design, Photography and Style. I bardzo chciałam się na niego zapisać, ale on kosztował. I kosztował też wcale nie mało pieniędzy. Byłam wtedy, pamiętam, w takiej grupie, to było dawno temu, jak przyjechałam tutaj do U K, to byłam w takiej grupie rozwojowej, która była z Polski, ta grupa internetowej. I myśmy w różnych sytuacjach gdzieś tam się wspierali. My zmienialiśmy nawyki, generalnie była taka duchowo-rozwojowa grupa. No i ja się podzieliłam tym, że tak bardzo chciałabym studiować, ale nie mam pieniędzy, ja pewnie nie będę studiowała tego i nie wiem, jak to zrobić, tak?
Dokładnie.
E, więc e, mój mentor i jeszcze jego przyjaciółka e, powiedzieli, słuchaj, mamy taki pomysł dla Ciebie i dlaczego właśnie mówię o wymianie talentów. Ty poprowadziłabyś nam em, właśnie, jak mamy się ubrać, jak mamy to zrobić, jak mamy na wideo ładnie wyglądać, bo my nie wiemy, my nie wiemy, jak to zrobić. Ja nie wiem, jaki kolor ja mam nosić, jaki ja mam kolor nosić, co tutaj e, zrobić estetycznie, żebyś, żebyśmy też emanowali właśnie tym, czym chcemy. A w zamian za to my Ci damy te pieniądze. I tak się wydarzyło. Słuchajcie, cała grupa zebrała się i ja mogłam studiować to, bo miałam na pierwszą wpłatę. Potem ja sobie dorabiałam oczywiście też, to też nie było, że zapłacili mi za wszystko, ale na tą pierwszą wpłatę, na tą pierwszą ratę ja miałam i mogłam rozpocząć. I wiecie, to była ta iskra taka. I ja wymieniłam ten talent, tak? Ja im dałam od siebie to, co mogłam wtedy na tamten czas i jeszcze po kursie wspierałam, bo był jakiś bal, na który chcieli pójść, czy, byli, czy mieli jakiś event, na którym ja po prostu dobierałam im też ubrania, jak mają wyglądać, jaki kolor i czym chcą emanować. I ja o tym troszeczkę zapomniałam.
Pięknie, o Jezu, jakie wspaniała opowieść. Także kochani, krótko i zwięźle powiemy Wam teraz, czego nie lubią pieniądze, a co lubią.
Mm.
Najpierw powiemy Wam, czego nie lubią. E, pierwsza rzecz, której bardzo nie lubią, to jest właśnie brak celu. Brak konkretności, one nie wiedzą, gdzie płynąć, nie wiedzą, e, na co są, po co są i dlatego nie płyną.
Mhm.
To pierwsza rzecz, którego nie lubią. Czego jeszcze nie lubią?
Tak jest. Pieniądze nie lubią e, e, ścisku, takiego mm, bez przepływu, bez, bez tego, bo pieniądze generalnie, kochani, są energią też i my ją nadajemy. Sam papier, e, to co trzymacie w ręku, no, no nie ma w sobie energii, ale my nadajemy wartość tym pieniądzom, ok? E, I jeśli nadajemy ją, to, tą wartość, to my też musimy u-, uszanować. A jeśli nie szanujemy jej, to one mm, będą w takim ścisku, w takim lęku. I jeśli wydajemy nawet albo płacimy rachunek, słuchajcie, z takim lękiem, Jezu, muszę to wydać, no to one się same blokują. To za chwilę będzie jeszcze więcej tego wydatku kolejnego, a zamiast przepływów, za-, zamiast obfitości, zamiast, zamiast tego takiego flow, e, którego potrzebują. Także, e, energia potrzebuje mieć flow, e, ta energia pieniądza, e, a nie takiego ścisku, nie lęku, tak? Czyli tego lęku nie lubi.
Tak, tak.
Czego jeszcze, Gosiu?
Dokładnie. <clears throat> Pieniądze nie lubią chaosu, szarpaniny, rozszczepienia energii.
Mm.
E, lubią porządek, więc nie lubią chaosu i bałaganu.
Mhm.
Bałaganu w, w ofisie, bałaganu w torebce, bałaganu w myślach, bałaganu w emocjach. E, nie, nie, nie lubią bałaganu. Co jeszcze nie lubią?
Mhm. E, pieniądze nie lubią, e, powiedziałaś bałaganu, a to też się wiąże, już to powiedziałam wcześniej, braku szacunku. E, jeśli nie szanujemy pieniędzy, nie szanujemy tego, jak one wyglądają, jak one są ułożone. Ty masz, Gosiu, prawda, taką piękną historię, pewnie za chwilę Gosia Wam opowie.
Tak.
E, ale ja też to zaczęłam robić. Jak ten portfel mój wygląda, nie jest obdarty. Jak ja widzę jakieś tam zadarte rogi nawet w, port-, na, na, w moim portfelu, na moim portfelu, to ja go wymieniam. Jaki kolor ja chciałabym, żeby ten portfel nawet miał, tak? To też jest ważne. E, szacunek w układaniu tych pieniędzy, szacunek, e, w tej intencji, którą robimy, co my chcemy z tym, z tymi pieniędzmi zrobić. Także pieniądze lubią dużo szacunku i takiej troski o nich.
No właśnie, więc przechodzimy teraz e, lekko i sprawnie do tego, co uwielbiają pieniądze.
Hmm.
Czyli pieniądze bardzo uwielbiają taką e, jasność i konkretność, na co są, dlaczego. I tutaj w tym, w tym punkcie jest bardzo fajne to, żeby też wiedzieć, jak Tobie to pomoże, ale też i innym. Czyli jeżeli jest na przykład taka wizja, jaką ja wtedy miałam, ja chcę zrobić kurs N L P, aby odpalić tą swoją karierę coacha, bo ja wiedziałam od dziecka, że ja chcę pomagać ludziom.
Hmm.
I tam nie było tylko y, takiego, o Boże, ja się boję, że, że mi się nie uda na ten kurs pójść, bo tam nie było właściwie żadnego lęku. Tam było pragnienie. Czyli miałam jasną intencję i miałam, wiecie, to, to, ten przepływ był bardzo połączony z takim, można powiedzieć, też altruizmem. Jeżeli to, czego chcecie, nawet finansowo, jest połączony z korzyścią dla dwóch jeszcze innych osób, trzech, czterech, a na przykład kilku tysięcy, to wtedy te pieniądze z większą lekkością będą płynąć.
Hmm.
Co jeszcze lubią pieniądze, Martusiu?
E, Gosia już też powiedziała, e, o strukturze. Pieniądze lubią strukturę, strukturę, celowość, tak? E, I tutaj króciutka historia, być może już niektórzy z Was ją znają. Ja faktycznie też miałam konto oszczędnościowe, ale jak się nazywało? Konto oszczędnościowe.
Więc jak się nazywało tylko kosz-, kontem oszczędnościowym, a nie daj Boże, nazwiecie konto na czarną godzinę, <laughs> no to będzie się działo, tak?
Uhu! <laughs>
To tych czarnych godzin możecie trochę mieć.
Tak.
I, y, i jak moje konto miało tylko taką nazwę, to słuchajcie, to się pralka zepsuła, to się coś tam wydarzyło, to trzeba było non-stop wydawać te pieniądze, które gdzieś tam odkładałam. I ja w, kons- w konsekwencji na tym oszczędnościowym koncie nie miałam prawie nic za chwilę. A jak usłyszałam fenomenalny tip, e, który bardzo mi pomógł ustrukturyzować pieniądze, no to właśnie zrobić sobie takie subkonta. Y, Subkonto, kochani, na co? Na retreat, subkonto na wyjazdy, subkonto na rozwój, subkonto na, y, nie wiem, na rozrywkę na przykład, tak? Y, Jeśli tu będzie nazwa, to pieniądze A wiedzą, gdzie mają płynąć, B, ty sobie układasz sam w sobie, tak? I za chwilę przejdę do kolejnego punktu. Sam w sobie, człowieku, kochana kobieto, kochany mężczyzno, układasz sobie y, tą strukturę, jakby tą celowość też swoją, tak? I wartość, gdzie ty chcesz, żeby te pieniądze też szły. I one zaczynają przypływać, tak? Masz intencję, masz teraz, y, twój priorytet jest na przykład rozwój i te pieniądze zaczynają płynąć, bo one wiedzą gdzie, one wiedzą, co mają robić. I odkładasz je, i sobie odkładasz, i sobie odkładasz. I przepięknie potem to rośnie. I oczywiście jest moment, w którym trzeba je wydać, też cudowna sprawa. I e, tutaj też, co, przechodzę do kolejnego punktu, emanacja tym, co, cze-, czego ja chcę na zewnątrz, emanacja tym ze środka. Kochani, to jest, to jest niezbędna sprawa. Ja jestem osobą kinestetyczną, a oznacza to, że sama wiedza mentalna mi nie wystarczy. I jak sama wiedza mentalna u mnie nie ugruntuje się w moim ciele i nie będzie, y, każda komórka moja tego czuła, to się nic nie wydarzy. Nic się nie wydarzy. To ja tylko to wiem, a ta wiedza mi u-, ucieknie. I teraz jak ja tym emanuję, czyli zalogowuję się do ciała, patrzę sobie, czy ja dzisiaj chcę być obfitością, to robię praktyki, które mi na to pozwolą, okay? Które mi ugruntują w moim ciele, czego ja chcę ze swojego środka, ze swojej duszy. I wtedy mogę rozszerzać tą energię, dać przestrzeń, i to będzie Gosi za chwilę punkt, tak? Dać przestrzeń temu, że to jest takie duże, słuchajcie, że to jest takie obfite, że to jest takie radosne. Co jeszcze, Gosiu, bo przeszłam już pewnie do części Twojej.
<clears throat> Właśnie pieniądze uwielbiają um, spokój, Ciszę e, i połączenie z sercem.
Mm.
Czyli jeżeli pojawia się lęk, a co jeżeli mi zabraknie, co jeżeli y, osiągnę to, czego będę chciała i nie będę mieć czasu, będę musiała płacić duże podatki, cokolwiek. Pieniądze bardzo lubią spokój, lekkość i radość. Czyli takie pytanie, co, ym, co, co by sprawiło mi teraz największą radość? Gdzie pojawiłaby się największa lekkość w moim życiu? Co musiałoby się teraz wydarzyć, żebym czuła jeszcze więcej radości?
Mm.
E, jest zupełnie inne od tego, co jak nie będę mieć za co nakarmić swoje koty. Tu moją taką znajomą miałam, słuchaj, pół biedy o mnie, ale nie mam kota czym nakarmić.
Mm. Mhm.
Dwu, nie, dwóch kotów, tak? I im bardziej ona się zakleszczała w tym lęku, tym bardziej te pieniądze uciekały od niej.
Mhm.
Czyli bardzo ważna sprawa, podstawowa. Jeżeli mamy jakieś lęki, mamy jakiś ścisk, mamy jakieś um, takie ograniczające jakieś energie w nas, to należy o nie zadbać, aby znowu powstała taka lekkość wokół, wokół tego zarabiania. I tutaj właśnie wchodzi też intencja znowu, czyli wiemy, dlaczego chcemy je, wiemy, jak będziemy się czuć, ale dbamy o to uczucie już dzisiaj, o tą lekkość.
Mhm.
Czyli taka, i, i, taka iluzja, że jak ja będę mieć więcej pieniędzy, to się zrelaksuję, to jest absolutnie do, dokładnie na, na, przeciwnie.
Mhm.
Im bardziej się zrelaksuję teraz, im bardziej sobie pozwolę na radość, na lekkość, na, na spokój, tym bardziej te pieniądze do mnie popłyną. Także zachęcam Was jak najbardziej, żeby przeczytać grę w ekspansję, zrobić sobie to, ale również, żeby codziennie łączyć się z tą energią tej obfitości. I teraz w ogóle klarowna definicja obfitości. Co to w ogóle jest obfitość? Tak? I jak w tej obfitości żyć już teraz i nią emanować na co dzień, żeby przyciągać wszystko to, czego pragniemy.
Tak.
Co jeszcze lubią pieniążki?
Zaufania. Słuchajcie, pieniądze lubią zaufanie i rozwiązania. Czyli nie koncentrujemy się na problemie, a koncentrujemy się, co mogę zrobić i zaufać, puścić. Ile razy, powiedzcie mi, e, mieliście taką sytuację, że pchaliście, że z lęku, tu ja tego potrzebuję, tu ja muszę to zrobić, tego teraz, to musi być teraz. I tak parliście. A ta energia, słuchajcie, to jest nawet do wyczucia, ta energia się zaczyna zagęszczać. Im bardziej ty chcesz przejść do przodu, tym gęstsza jest ta, ta, ta energia i wtedy nie możesz się przez to przebić. W relaksie, jak zawsze, słuchajcie, nawet w uzdrawianiu siebie samego, relaks jest najważniejszy. Więc w relaksie, w zaufaniu, puść to i na pewno mieliście taką sytuację, kiedy tutaj z tego ścisku to nie płynęło. No dlaczego jeszcze tego nie mam? Czemu to się jeszcze nie dzieje? A jak było odpuszczenie, dobrze, jak będzie to jutro, to super, jak będzie za tydzień, też super.
Będzie, jak, jak, będzie wtedy, kiedy będzie miało być, słuchajcie. I wtedy y, zaczyna to płynąć i wtedy y, te, ta energia jakby się rozrzedzała, jakby była w takiej, w takiej falowości, słuchajcie, to jest przepiękna w ogóle sprawa, to jest do wyczucia nawet y, cieleśnie. Y, I zaczyna do Ciebie przychodzić, bo wtedy ma to, co ma do Ciebie przyjść, ma drogę. Ma drogę i nie ma oporu, tak? Bo lęk generuje opór. Jak tego oporu nie ma, no to wtedy wszystko do Ciebie przychodzi i to zaczynasz widzieć. I to, co emanujesz ze, z, od siebie oczywiście, to jest, to jest też niezwykle ważne.
Pieniążki również lubią wdzięczność, czyli wdzięczność za to, co już mamy, za te najmniejsze takie drobnostki.
Mm.
Bardzo nie lubią e, rozczarowania. A chciałam więcej, chciałam tamto, mam to. Im więcej mamy wdzięczności za to, co już mamy tu, tu i teraz, tym więcej do nas pieniążki e, lubią płynąć. Ale o dziwo, pieniądze też lubią wdzięczność za to, gdzie właśnie wydajemy te pieniądze. I im bardziej e, dziękujemy im, jak przychodzą, i dziękujemy jak wychodzą, czyli jak Ken Honda, który napisał sto dwadzieścia książek, mówi arigato in i arigato out.
Mm. Mm.
Pieniądze przychodzą, dziękuję, pieniądze wychodzą, dziękuję.
Mhm.
I nawet wyobrażacie sobie, że ci wszyscy ludzie, którym te pieniądze dajecie, czy nawet płacicie za prąd, czy za jedzenie, czy za benzynę, czy za elektryczność, to wyobrażacie sobie te firmy, tych ludzi, te, gdziekolwiek one płyną, z błogosławieństwem. Ważne jest, żeby one wypływały z błogosławieństwem, z Waszą miłością i mówicie, kochane pieniążki, idźcie i wracajcie z koleżankami. Dużo ich przynieście.
Mm.
Ale właśnie ta energia tej wdzięczności jest bardzo ważna.
Tak jeszcze, Gosiu, dodam to, że rozmawiałyśmy przed, przed, przed naszym wideo, rozmawiałyśmy o tym, żeby pieniądze potraktować jak osobę, jak przyjaciela, prawda?
Dokładnie. Bardzo to pomaga.
Jak przyjaciela nawet, najlepszego Twojego przyjaciela.
Tak.
Ty jesteś swoim najlepszym przyjacielem, ale ten pieniądz jest drugim Twoim przyjacielem, ok?
Tak.
I jak tutaj nadasz tą energię w zaufaniu, że przyjacielowi ufasz, że przyjaciel pięknie do Ciebie przychodzi z powrotem, że z przyjacielem możesz rozmawiać, że, że z przyjacielem masz flow, że z przyjacielem świetnie Ci się siedzi, rozmawia, bawi, jest dużo radości, prawda? Bo tak z przyjaciółmi mamy. Z przyjaciółmi się spotykamy po to, żeby było dużo radości. Ale też czasami możesz się od przyjaciela czegoś nauczyć, możesz czegoś przyjaciela również nauczyć, tak? Także potraktuj pieniądze jak osobę, osobę taką, którą bardzo, bardzo lubisz.
I z nią rozmawiaj.
Z nią się spotykaj i zadawaj pytania, zobacz z punktu widzenia tej, tych, tych pieniędzy, jak ona, ta osoba się czuje w stosunku do Ciebie, jak wygląda Wasz związek, czego ona od Ciebie potrzebuje.
Mm.
Ale to już więcej na ten temat na retreacie, na kursie online'owym, który mamy dla Was i również więcej na ten temat um, na medytacjach, które będziecie mogli sobie przesłuchać.
Tak jest. Tak jest.
Czyli w podsumowaniu, bo właściwie można by mówić całą godzinę na ten temat, a my chciałyśmy krótko i zwięźle.
Mhm. Tak.
Pieniądze lubią klarowność, intencję, wdzięczność, ten korytarz tej rzeki one lubią.
Mhm. Mhm.
Tak jak rzeka nie płynie, znaczy może sobie roz, rozpłynąć się e, po prostu wszędzie, e, na całą, rozlać się na polanę, ale z tego nie ma żadnych, jedynie z tego są po prostu komary.
Rozlać się. Mhm.
<laughs> Koryta, kory, konkretne koryto rzeki płynące w, konkr- w konkretnym kierunku, z wdzięcznością, z lekkością, bez żadnych dużych kamieni po, po drodze.
Mm.
Jak są kamienie, znaczy należy je usunąć, żeby sobie spokojnie płynęła, z relaksu, z, z radością, ale celowość i intencja i zrelaksowanie się w tym i wyobrażanie sobie tego, jak to będzie, kiedy tych pieniędzy będzie więcej i zaprzyjaźnienie się z tą wizją bardzo po- pomoże, bo jeżeli nie jesteśmy emanacją tej obfitości i nie czujemy się wygodnie w tej, w tym pomyśle, że mamy tam tych pieniędzy sto tysięcy, milion, pięć, dziesięć, to te pieniądze tam, tam nie popłyną z szacunku dla nas.
Relaksu. Mhm. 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 Mm.
Bo jeżeli to nie jest komfortowe, to, to co mam ich denerwować?
Mm, tak. Dokładnie tak, więc, e, emanacja, tak? Poczuj właśnie z jaką, z jaką ilością Ty się najpierw dobrze czujesz. I jak tutaj się zaczniesz dobrze czuć, to przejdź do kolejnego poziomu i do kolejnego poziomu. Y, czasami nie jest to dobre, żeby przeskoczyć z, z jakiegoś jednego pułapu, e, te dziesięć kroków czy dwadzieścia kroków do przodu. E, step by step, tak? Krok za krokiem, krok za, za krokiem. E, regularność też, regularność.
O, pieniądze lubią bardzo regularność i struktury.
Hmm?
Także robienie czegoś, y, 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 dzielenie się Twoimi największymi talentami, ale w sposób regularny i konkretny bardzo po- pomaga również.
Mhm. Tak jest.
Kochani, życzymy Wam super um, obfitości w dobrze, wykorzyst- w dobrze wykorzystanych, w radości, w lekkości i w szczęściu. No i zapraszamy na nasz retreat, który, na którego temat więcej dowiecie się niebawem.
Hmm. Tak jest. Do zobaczenia.